Hejka widzowie! Dzisiaj pokazałem wam, bo pomyślałem nad takim planem, że nie będziemy robić taki cały dom, tylko pokoje, co jakby film, inny pokój. I teraz to był gaming room. Tak, to jest mój gaming room. Na przykład będzie osobna łazienka z, z ubigacją będą razem, albo kuchnia z salonem. Wiecie, o co chodzi. A ja to trochę połączyłem salon z gaming roomem. I tutaj mamy różne rzeczy. Możemy iść spać, wiadomo, kwiatek. O, kwiatek mamy, łóżko, dywan, ława, mm, kanapa, stoliczek. No ja na nim chciałem postawić ten telewizor, ale nie wiem dlaczego nie mogłem. Tutaj możemy sobie zagrać. Fajnie, tu mamy komputer, biurko. Co? Wy to widzieliście, widzowie? Jo, ja... Może tam nie będę wchodził. Raczej. Ale denerwuje mnie ta szafka, że nie chce się zamknąć, widzowie, bo nie da się. Tutaj mamy szafeczki, no i to było tyle z tego filmu, bo chciałem tylko wam pokazać, co zrobiłem. Ale w sumie jeszcze poczekam, aż będzie dzień. Możemy sobie puścić niau, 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 muzyczkę. Posłuchajcie sobie, widzowie. Fajna muzyczka, co nie? Jo. My sobie wy... zjemy sobie pomarańczkę. Czy mandarynka to jest, nie wiem. Niam. Byliśmy głodni, widzowie, i dlatego zjedliśmy. Upuść. Ej, ja tu mogę sobie do bazy to zostawić? Jo. Ej, ja da się tak jakoś tak do szafeczek rzucić? Jo, udało mi się, widzowie, jest w szafce. To to też sobie zrobimy. Widzowie, musiałem na chwilkę pójść. No i to był nasz efekt końcowy. Jo, jest dzień już. No to napiszcie w komentarzu, widzowie, z czego byście chcieli, z kuchni czy z łazienki ubikacji. Napiszcie w komentarzu. Ło, jaki głośny dźwięk. Ło. To zostawcie lajka i suba i pamiętajcie, co napisać w komentarzu. Pa, pa.